Witam serdecznie w kolejnej wideorecenzji. Tym razem pod lupę trafia Kraśnik tysiąc dziewięćset czternaście Jana Błachnio. Książkę mam już dość długiego czasu i w zasadzie cały ten czas nosiłem się z zamiarem jej przeczytania, tak, a jak zacząłem kręcić wideorecenzję, to pomyślałem, że ona się tutaj nada. No, w końcu nadszedł na nią czas. Uprzedzając, ta książka jest dobra, ale mimo wszystko zapraszam do zapoznania się z moimi wywodami na jej temat. Na początek króciutki rys historyczny na temat bitwy pod Kraśnikiem. Jeżeli chodzi o rys historyczny, to bitwa pod Kraśnikiem była takim rozpoczęciem wojny przez Austro-Węgry w zasadzie, tak, ofensywa wyprzedzająca, którą planował austro-węgierski szef sztabu generalnego, tak, Armee Oberkommando, baron Franz, właściwie Franz Baron Konrad von Hötzendorf. Chciałbym tutaj podkreślić, że Konrad to nie jest jego imię, który liczył na współdziałanie ze strony Niemiec, które miały wyjść z Prus Wschodnich, tak, w kierunku na Przasnysz na przykład i po prostu połączyć się z armią austro-węgierską. Oczywiście to było niemożliwe z tego względu, że Niemcy musieli pokonać Francję, tak jak, tak jak Francja była wrogiem głównym dla, dla Niemców, tak Rosja była dla Austro-Węgier, tak, i Rosjanie też byliby bardzo chętni w zduszeniu najpierw Austro-Węgier, tylko Francuzi cisnęli ich na to, żeby iść do Prus Wschodnich, no ale to już jest inna kwestia. W każdym razie Austro-Węgry miały dwa plany wojenne, tak, to znaczy był zestaw minimalnych sił do rozwinięcia na Bałkanach i minimalnych do osłony Galicji i generalnie sił, które można było przesłać tam, gdzie będzie potrzeba. No, problem polegał na tym, że w czternastym roku w praktyce zaczęto szykować się do Bałkanów, a potem przerzucano wszystko z powrotem do Rosji. Oczywiście w recenzowanej przeze mnie książce Wojna Galicyjska Juliusz Bator próbuje karkołomnie uzasadnić, jakim to geniuszem był Konrad von Hötzendorf, który woził właśnie całą armię koleją po monarchii austro-węgierskiej, także nie zdążyła udział, wziąć udziału w kluczowych bitwach. No to był jednak błąd Konrada zdecydowanie. No ale mniejsza o to. W każdym razie ofensywa wyprzedzająca rozpoczęła się uderzeniem w kierunku na, na Lublin. Napotkały tam pierwsza i czwarta armia austro-węgierskie, napotkały czwartą i, i piątą armię rosyjską. Zakładano, że prawda, ofensywa wyprzedzająca po prostu zanim się Rosjanie zbiorą, zgrupują, no to siły austro-węgierskie ich pobiją i mimo iż Rosjanie mają większy potencjał, tak to nie zdążą go zgromadzić, Austro-Węgrzy się szybciej zmobilizują i szybciej zwyciężą. I po prostu udało się tą czwartą armię mocno poturbować i po prostu odrzucić ją z zajmowanych pozycji. Tak? I to się działo w czasie właśnie, w którym na przykład w Prusach Wschodnich tak Niemcom nie szło, bo walki było świeżo po bitwie pod Gąbinem, tak, Gumbinnen, I zapadła decyzja o, o wycofaniu, tak, i dwudziestego trzeciego wymieniono dowództwo ósmej Armii, także więc jak Niemcom nie szło, tak, to Austro-Węgry naprawdę wygrywały w tych pierwszych tygodniach wojny. Więc tutaj bitwa pod Kraśnikiem urosła do rangi takiego symbolu oręża austro-węgierskiego i ich sukcesów, także no i niewątpliwie, tak, co zresztą autor podkreśla, że uratowała Berlin, tak, i zapobiegła możliwości po prostu inwazji na, na terytorium Rzeszy z Królestwa Polskiego. Po prostu Rosjanie musieli najpierw pokonać wojska austro-węgierskie. Także rzeczywiście to siły austro-węgierskie się tutaj przyczyniły i bardzo sojusznikowi pomogły, który miał w tym czasie, prawda, pokonać Francję, ale oczywiście tejże Francji nie pokonał. Także Kraśnik, tak jak Tannenberg czy Marna, to jest taka jedna z kluczowych bitew pierwszej fazy, pierwszej fazy wojny.
Jeżeli wiemy już, czego dotyczyła bitwa pod Kraśnikiem, czas teraz na analizę treści, którą w swojej książce umieścił Jan Błachnio.
Jeżeli chodzi o treść, to pewne uwagi tutaj mam, ale pozwolę sobie to zachować do czasu, kiedy będę mówił o błędach, no bo też chcę coś przy tych błędach powiedzieć. Na początku mamy standardowo wstęp, później wybuch wojny, tak, sytuacja, która nastąpiła wówczas, plany wojenne omówione obydwu stron, teren starcia, bardzo dobra geograficzna charakterystyka pola bitwy, armię walczących stron, analizę po prostu tego, czym dysponowali Rosjanie i Austro-Węgrzy pod Kraśnikiem. I następny mamy rozdział Bitwa pod Kraśnikiem, który w zasadzie jest do końca książki. Dlatego też pozwolałem sobie, pozwoliłem sobie wynotować podrozdziały, które wówczas mamy. Najpierw mamy rozpoznanie Austro-Węgry, strona sto szósta, rozpoznanie Rosja, strona sto osiemnasta, marsz do bitwy i działania przygotowawcze na stronie sto dwudziestej szóstej, pierwszy dzień starcia, dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, strona sto trzydziesta szósta, drugi dzień starcia, dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, strona sto sześćdziesiąta szósta, trzeci dzień starcia, dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, strona sto dziewięćdziesiąta czwarta, dzień po bitwie, dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku, strona dwieście dwudziesta czwarta oraz podsumowanie na stronie dwieście trzydziestej pierwszej. Następnie mamy trzy aneksy, tak, które w spisie treści nie są nazwane, natomiast pierwszy to jest Ordre de Bataille C K pierwszej Armii, drugi to jest Ordre de Bataille rosyjskiej czwartej Armii, a aneks trzeci to jest zestawienie stopni wojskowych walczących armii wraz z polskimi odpowiednikami. Oprócz tego mamy oczywiście wykaz skrótów i skrótowców zastosowanych w pracy, w bibliografię, która tak omawiana jest zawsze oddzielnie.
Indeks osób oraz indeks geograficzny, które pozwalają, myślę, wykorzystać tę książkę również później po, po takim czytaniu. Jak ktoś by chciał do jakiegoś konkretnego fragmentu związanego z danym miejscem czy osobą wrócić, to będzie miał to dzięki tym indeksom ułatwione, także to należy powitać jako dobra rzecz w H B K, powitać z zadowoleniem. Także to tyle, jeżeli chodzi o omówienie treści. Jak mówię, moje uwagi do tego będą osobne.
Po przeanalizowaniu treści spójrzmy na bibliografię, tak, czyli materiały, z których Jan Błachnio korzystał, pisząc swoją książkę. A jest na co.
<clears throat> Bibliografia Kraśnika tysiąc dziewięćset czternaście zamiata wiele habeków pod dywan. Są takie, których by naprawdę cała półka się zmieściła, jeżeli chodzi o liczbę pozycji bibliografii. Dodatkowo muszę podkreślić, jest dobrze podzielona. No, nie mam się do czego czepiąć, przyczepić w kwestii podziału, to znaczy mamy źródła archiwalne i tutaj nie tylko Archiwum Główne Akty Dawnych w Warszawie, ale przede wszystkim Archiwum Wojenne Kriegsarchiv w Wiedniu, tak, z dziennikami bojowymi, jak i aktami operacyjnymi, a to jest naprawdę surowy, tak, materiał, z którym historyk powinien pracować, czyli meldunki z pola walki. Oprócz tego mamy źródła publikowane, mamy także prasę oraz mamy opracowania, tak? I tutaj należy podkreślić, że są one po polsku, niemiecku i, i rosyjsku, także bibliografia jest świetna. Ewentualnie, tak jak już miał naprawdę bardzo wysoki poziom czepialstwa, można byłoby dodać jeszcze materiały rosyjskie. Nie pamiętam kiedy, znaczy nie pamiętam czy w, tysiąc, czy w dwa tysiące osiemnastym, kiedy Kraśnik był opublikowany, nie wiem kiedy był, był pisany, tak, czy wtedy już te materiały były dostępne. No dzisiaj dzienniki bojowe rosyjskie są dostępne w internecie, ale oczywiście, mówię, korzystanie z archiwaliów przy H B K-u to jest, po angielsku to ładnie się mówi overkill, tak, czyli po prostu użycie środków ponad, ponad to, co jest wymagane, tak więc tutaj nie będę się czepiał, zwłaszcza że sam przy Korpusie Gwardii pod Gorlicami nie korzystałem z rosyjskich archiwaliów. Także bibliografia jest naprawdę świetna i stanowi o wysokim zasobie, tak, materiałów, z których korzystał Jan Błachnio. Rzeczywiście w przypisach widać, tak, że to są te materiały archiwalne, stały się podstawą do napisania tej pracy, a nie są tylko wpisane, żeby ładnie wyglądało. Także jest to naprawdę kawał solidnej pracy historyka, tak, który, no, mam nadzieję, ma przed sobą jeszcze wspaniałą karierę, czego mu szczerze życzę.
Czas na analizę strony graficznej, to jest okładka, wkładka ze zdjęciami oraz mapy, które zostały umieszczone w książce.
Okładka jest całkiem interesująca, autorstwa Łukasza Mieszkowskiego. Przedstawia szturm rosyjskiej piechoty na jakieś pośpiesznie przygotowane pozycje austro-węgierskie. Osobiście wolałbym, jakby to wojska austro-węgierskie atakowały, skoro całej bitwie atakowały, no ale rzeczywiście w opisie w książce znajdują się takie momenty, w których atakującą stroną byli Rosjanie, więc to jak najbardziej pasuje. Mi się ta okładka podoba i to nawet bardzo jest dynamiczna, a jednocześnie nie jest tam za dużo nakombinowane, sylwetki są wyraziste. Jestem laikiem, jeżeli chodzi o sprzęt austro-węgierski, więc nie wiem, na ile tam wszystko jest realnie odzwierciedlone. Jedynie zastanawiałbym się, na ile ten oficer strzelający z pistoletu mógłby mieć już jakieś odznaczenia. Tak, no, za wojnę pierwszą raczej nie zdążyłby ich mieć, ale być może za jakąś udział w aneksji Bośni i Hercegowiny czy czymś innym mogłyby to po prostu być. Nie znam się na falerystyce austro-węgierskiej. Jeżeli chodzi o materiał ilustracyjny w środku książki, hmm, co dziwne, nie ma żadnej sylwetki dowódcy, tak? A to stosunkowo łatwo jest dostać takie bez praw autorskich akurat portrety, a tu po prostu nie ma ani jednego, aby się przydało chociażby Dankla czy Ewerta. No, Ewert był, był później von Salza oczywiście. Są też jakieś scenki rodzajowe, tak generalnie są żołnierze austro-węgierscy i, i rosyjscy, czyli obie strony są przedstawione, ale mówię, no zabrakło tych, tych sylwetek, jakoś tak zawsze lubiłem popatrzeć na te zdjęcia dowódców, oczywiście wiadomo portretowe i ten, no ale zawsze były. Natomiast mapy, no cóż, mapy są trzy i moim zdaniem nie spełniają swojej roli w żaden sposób, tak? Jest pokazane, jakie dywizje gdzie były i mała strzałka pokazująca, że dana dywizja, nie wiem, atakowała chyba, ale dokąd doszła, nijak tego się nie da z, z opisami dojść do ładu, ponieważ są zaznaczone tylko maluteńkie strzałki sugerujące agresywne działania dywizji i pozycję wyjściowa, to dokąd doszły, zmiany sytuacji bitewnej niestety to nie przedstawia. Też nie ma żadnych wzniesień zaznaczonych, tak? Mamy w opisie warunków ukształtowania powierzchni opis roztocza i tak dalej. Natomiast jedynie tutaj mamy jakieś bagna zaznaczone i nic, żadnego wzniesienia, jakby teren był zupełnie płaski. Także owszem, pomagają, tu nie powiem, w zrozumieniu przebiegu starcia, natomiast mogły odegrać dużo większą rolę, gdyby były dopracowane. Także, no ale zdaję sobie sprawę, że to jest jak gdyby kwestia, którą seria tak się charakteryzuje tym, że mapy są słabe i tutaj wina autora jest ograniczona, tak w zasadzie żadna, no chyba że możemy zarzucić, że powinien lepiej walczyć o swoje, no ale cóż, no, mogły to być taką mapę wisienką na torcie, no ale niestety nie są, tak, wręcz, wręcz przeciwnie, trochę pogarszają odbiór całej książki, no ale dobra, no, mapy, tak, nie dla map tę książkę kupowałem czy czytałem.
No i kilka słów, no, tym razem naprawdę kilka, na temat błędów, jakie w tej książce się znalazły.
Jeżeli chodzi o błędy, no to tutaj za dużo do gadania niestety nie mam, a może i na szczęście. W każdym razie na początek tak drobniutko do, do stylu. Książkę czyta się bardzo dobrze, no, zwłaszcza w porównaniu z poprzednią tematyką austro-węgierską. Także tu porównania nie ma. Natomiast tak, no, mogłoby być troszkę lepiej, zdarzają się powtórzenia w tekście. Jeden wyraz potrafi być linijka pod linijką, ale tylko dwa razy. Raz znalazłem, że nie wiem, w wstępie pięciu wierszy trzy razy dany wyraz się powtórzył. Nie jest to jakoś szczególnie denerwujące, ale no, można byłoby to poprawić. Wiele z tych przypadków naprawdę prosta redakcja tekstu problem by załatwiła. No, no, po prostu brak takiego ostatecznego szlifu. Jeżeli chodzi o O D B, podano trzeci Korpus Kaukaski i chyba to jest błąd redaktorski. No, szukałem po Wikipediach rosyjskiej i jakichś innych materiałach w internecie. No, trzeci Korpus Kaukaski znam z Gorlic oczywiście, tak, i jego skład, natomiast nie sądzę, żeby miał te wyższe dywizje. Wydaje mi się, że po prostu zwykły błąd edytorski, nie wiem, jakiś zabrakło odstępu czy, czy wcięcia, który by sugerował, że te dywizje rezerwowe, tak, no to się nie nazywały, tak, ale zostały powołane w trakcie mobilizacji, nie należały do trzeciego Korpusu Kaukaskiego, który po prostu miał standardowo dwie. No i kolejnym problemem jest jak gdyby kwestia hmm, rozdziału tego poświęconego bitwie i układu treści, tak? Jak to mówiłem, zdaje się w filmie warsztatowym, zasada jest taka, tak, od profesora Wołosa zaczerpnięta, wcześniej nie znałem tutaj konkretów, że najdłuższy rozdział nie powinien być dwa razy dłuższy od najkrótszego, tak? I tutaj mamy właściwie rozdział na większą część książki bodaj nawet. Po prostu najprostszym rozwiązaniem byłoby po prostu wszystkie jego podrozdziały wydzielić jako rozdziały. Byłoby ich trochę, ale to myślę, że by się mieściło w normie. Ewentualnie można byłoby zrobić, że rozpoznanie marsz do bitwy jako część tam przed bitwą, tak? Później rozdział na każdy dzień bitwy i ostatni dzień po bitwie i podsumowanie, które swoją drogą jest bardzo dobre, to można byłoby zrobić jako po prostu no, epilog i, i, i zakończenie tam wyciągnąć pewne drobiazgi, bo zakończenia jako takiego nie ma, tak jest podsumowanie, które jest naprawdę obszerne i wiele kwestii wyjaśnia. Także tutaj struktura, znowuż, to jest prosta rzecz, tak? Wystarczy, by redaktor, który patrzył i nie, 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 to tak być nie może, trzeba to proporcjonalnie zrobić, tak? No a zabrakło tego, tego ruchu, tak, który był bardzo prosty, bez żadnej szkody dla, dla treści, dałoby się, myślę, to poprzesuwać po prostu te klocki do innych szufladek i by grało. Także to tyle, bo jak już mówiłem, odnośnie Austro-Węgier nie jestem ekspertem, więc być może ktoś inny by znalazł coś więcej, ale ja jestem naprawdę z tej książki zadowolony.
Czas podsumować te moje rozważania. No cóż, książka Kraśnik tysiąc dziewięćset czternaście jest naprawdę przykładem bardzo dobrego habeka, tak? Jednego z tych, które przywracają wiarę w serię. Oparta na naprawdę porządnym materiale źródłowym, bardzo dobrze napisane, no, mówiłem tam te drobiażdżki, ale to w żaden sposób nie przeszkadzało w lekturze. Także miałem z nią duże oczekiwania wobec niej, tak, ponieważ wcześniej recenzowałem doktorat Jana Błachnio i rzeczywiście się na tym zupełnie nie zawiodłem. Także książkę mogę z czystym sumieniem polecić każdemu, a ocenę w skali akademickiej oczywiście innej niż pięć wystawić nie mogę. Dziękuję bardzo za uwagę. Zachęcam do polubienia filmu, subskrybowania kanału.
A jeżeli ktoś ma możliwość i ochotę, będę wdzięczny również za wsparcie, czy to w formie super podziękowania, czy zostania moim patronem, czy postawienia mi wirtualnej kawy. I tu chciałbym podziękować R dwa R X Bot, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem, za super podziękowanie przy filmie o artylerii, oraz chciałbym ogłosić, że Cezary Rogala został moim pierwszym patronem, za to mu też serdecznie dziękuję. Aczkolwiek, jak mówiłem, powtórzę to i teraz, jest mi zawsze bardzo miło, aczkolwiek nie jest to konieczne, żebym kontynuował moją pracę.
Natomiast za chwilę na ekranie pojawią się pozostałe treści tutaj publikowane, do których zapraszam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział.